Dlatego, że jest to bardzo świeża, oryginalna, nietypowa i zabawna historia. Bardzo dobrze. Myślę, że szybko znaleźliśmy wspólny język, zaufaliśmy sobie, co jest zawsze bardzo ważne. Na pewno aktorzy zaufali mi i myślę, że dużo łatwiej wtedy się nam pracowało i udawało się ich prowadzić. Nie mogę narzekać, praca była profesjonalna, aktorzy byli przygotowani, umieli tekst, to się nie zawsze zdarza. No i do tego mieli dużo świeżych, ciekawych pomysłów, które nie zawsze, ale czasami wdrażaliśmy w życie. Nie było rzeczy takich, które by w jakimś wielkim stopniu tutaj nam utrudniały pracę. Ja się spodziewałem, co prawda, że największe trudności będziemy mieli z kotkiem grającym, ale kotek okazał się po prostu wspaniały. No, jest to reinkarnacja Roberta De Niro. Robert De Niro żyje, ale mogłaby być. Kotek był wspaniały, profesjonalny, przygotowany i naprawdę autentycznie, wierzcie mi, wykonywał to, o co go prosiliśmy. A nie jest psem, tylko kotem. No ja najbardziej lubię scenę, to jest właściwie sekwencja scen, jak przyjeżdża matka głównej bohaterki do Warszawy, odwiedza ją w mieszkaniu i z każdą kolejną sceną przychodzą najbliżsi ludzie z otoczenia Klary. No więc pod koniec mamy już taką wielką pardubicką, wszyscy się tam spotykają tutaj właśnie w tym niewielkim mieszkaniu na jednej scenie, no i ścierają się ich silne charaktery. Zdjęcia trwały 37 dni, czyli niedużo, ale wystarczająco. Upały nam nie przeszkadzały, gdyż dużo czasu spędziliśmy w dekoracji pod dachem klimatyzowanym. A jeżeli byliśmy już w plenerze, to upały wręcz, nie wiem, jeżeli chodzi o mnie, to były raczej wygodne niż odwrotnie. Dawały nam taką poczucie, że jesteśmy w czasie wakacji i wtedy się dobrze pracuje, sympatycznie.